I się zaczęło. Słońce, które świeci i nie grzeje. No, schyłek września, ósma rano, słonecznie. Na termometrze nieco poniżej dziesięciu stopni Celsjusza. Nienawidzę tego czasu, gdzie jest chłodniej niż piętnaście stopni. Normalnie przyprawia mnie to o stany depresyjne. <clears throat> Jeszcze bez rękawiczek, aczkolwiek już na skraju tego. Zakładać, nie zakładać. Długi rękaw musi być. Jeszcze krótkie spodnie. Kamizelka też się nada. Chłodny wiatr. Dosyć e, chwilami porywisty. Dlatego dzisiaj po lesie na Kaszuby, w stronę Żukowa. Także w lesie wiać nie powinno. <clears throat> No, z nosa cieknie i tak byle do kwietnia.
Ona się ostatnio dowiedziała, no, że na jej
Wokół jeziora Otomińskiego bardzo fajny, nie za trudny, nie za długi szlak, oznaczony jako wolność jest w naturze. Są słupki z tabliczkami, kierują, gdzie skręcić, gdzie jechać. Ciężko się tu zgubić. Naprawdę jest sympatycznie. Co rusz widzimy jezioro to z jednej, to z drugiej strony. Jedynie co, trzeba uważać na korzenie. Poza tym gites. Wolność jest w naturze. Hasło przewodnie na dzień dzisiejszy. I grzybiarze.
Kurwa, w niedzielę strzelają. <clears throat> Trasa kaszubska.
Żebym na dwunastu.
Dla średniego rowerzysty. Ludzie z kijkami, ludzie z psami, grzybiarze, rowerów brak. Po mojej lewej hurtownia, nie hurtownia, fabryka Ziaja. Kciuk do góry, kto znajdzie w domu chociaż jeden produkt Ziai. Kciuk do góry, jeżeli ktoś miał świadomość, że to jest firma z okolic, bliskich okolic Gdańska. Miejsce lekko sentymentalne. Rok temu po zakupie rądziaka była to pierwsza wyprawa. Cześć.
Cześć.
To chyba produkują prąd. Albo go dystrybują. Coś tu jest na rzeczy. Wygląda to <laughs> ciekawie.
I trzeszczy, nie wiem, czy to słychać. Słychać, jak prąd płynie. <laughs> Zdjęcia oczywiście do dupy. Zawsze na żywo to na żywo, a nie jakieś tam obrazki. Sami grzybiarze. Pełno poparkowanych samochodów. Koszyczki, ludzie łażą. Każdy liczy na ten swój wymarzony zbiór. Ale z tego co widzę, wszyscy mają koszyczki puste. Pewnie dopiero zaczynają. Ale no samochodów całe lato. W lesie nie było tyle samochodów, co dzisiaj. No i butelki po browarach. Kurwy jebane, no. Po lesie szutrem cztery dychy. Proszę bardzo. Wilki jakieś.
Nie wiem, czy to nowy napęd, czy to nogi, ale dzisiaj siły jest brud. No i skończyło się zasuwanie. Już droga ewidentnie mniej uczęszczana, ale mam nadzieję, że to tylko fragment. Jesteśmy w lesie. Taką dróżką sobie jedziemy. Elegancką. Po co po wertepach? Klasa. No i Garmin krzyczy, że będzie pod górkę, także już nie jest taka klasa. Tu mamy bodajże P K M-kę do Kościerzyny. Czas coś przekąsić. Grejpfrut. Oho. Jadą mi dziewczyny z Kościerzyny. No, no. Miejsce po wycince tak pozostawione, że ciężko tu przejechać. Bynajmniej ciężko, jeżeli ktoś nie lubi brodzić w błocie i dla niespodzianki się w nim zatrzymać albo wyłożyć. Coś tu jeszcze jedzie, jedzie kład. Kłada przepuścimy.
Mhm. No takim to też można. Też fajna zabawa. Mam nadzieję, że w końcu się skończy spacerowanie i zacznie się jeżdżenie. Szkoła maszyn. Jeszcze kawałek przejdziemy. Mm, trzeba jechać, bo się zimno robi. Dobra. Nie ma co.
Zostawić czy?
Nie, ja sobie tu przejdę i to jak widzę, że tam jest to samo.
Takie podjazdy, zjazdy, kamienie, piasek, błoto. Wszystko dzisiaj było. Był asfalt, był asfalt w lesie, był dziurawy asfalt, były płyty. <clears throat> Także urozmaicone Kaszuby na maksa. Ktoś, kto nie lubi tych bardziej wymagających tras, nie mówię tu o przewyższeniach, tylko o typie nawierzchni, to może czuć dyskomfort. <clears throat> Przed nami co? Farma fotowoltaiczna. Tak to się chyba nazywa. O, sporo tego. Naprawdę sporo. Klocki potwornie piszczą. Są troszkę wody i jest taki pisk, że aż wstyd. Ale hamują. To najważniejsze. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. No, myślałem, że tu nie pada. A tu pada jednak. No nic. Jedziemy. Najgorsze, że to zimny deszcz, taki nieprzyjemny. Się dało jechać, ale w dłoniach zimno. Taki mały przerywnik w deszczu, ale akurat przeszło pada. Jest. Już nie pada. Ciężko nadążyć. Ale przez tą chwilę zmarzłem niemiłosiernie.
I dzisiejsza wycieczka dobiega końca. Trasa bardzo urozmaicona, co mi się podobało. Jedynie deszcz, podczas którego temperatura spadła poniżej ośmiu stopni. Trochę dał w kość, ale na szczęście było to krótki. Były to dwa krótkie epizody. Także jesień, witaj.